Zbliża się impreza sylwestrowa czy studniówka, a może chcesz ubrać się elegancko w sezonie zimowym? Garnitury, marynarki, płaszcze czy swetry, a także eleganckie akcesoria dla mężczyzn kupisz w salonie mody męskiej Red Bow, który mieści się w Końskich przy ulicy Piłsudskiego 9. Warto odwiedzić salon i zapoznać się z jego asortymentem. W poniedziałek 6 stycznia w całej Polsce odbędą się Orszaki Trzech Króli. Po raz siódmy pochód zorganizowany zostanie także w Miedzierzy w gminie Smyków. Znamy szczegóły wydarzenia. Wymarsz zaplanowany jest na godzinę 11:30. Zainteresowani wyruszą w trasę spod szkoły podstawowej imienia majora Henryka Dobrzańskiego Hubala. Następnie wszyscy ze śpiewem na ustach przemaszerują ulicami miejscowości w stronę kościoła parafii pod wezwaniem Matki Bożej Częstochowskiej. Tam o godzinie 12 trzej królowie pokłonią się przed żłobkiem. Tegoroczne hasło wydarzenia brzmi: Kłaniajcie się królowie. Zostało ono zaczerpnięte ze znanej pastorałki do szopy Hej Pasterze. Każdy uczestnik Orszaku Trzech Króli otrzyma na starcie śpiewnik i koronę, a także chorągiewki, pamiątkowe naklejki i gazetki misyjne. Organizatorzy zachęcają dzieci do przebrania się za aniołki i pastuszków. Wydarzenie rozpocznie się w Święto Trzech Króli 6 stycznia o 11:30.